Biskup Tadeusz Rybak zmarł siódmego marca dwa tysiące siedemnastego roku we wczesnych godzinach porannych, w osiemdziesiątym ósmym roku życia, w sześćdziesiątym czwartym roku święceń i w czterdziestym roku biskupstwa. Tadeusz Rybak pełnił swoją funkcję w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dwa do dwa tysiące pięć. Był niezwykle szanowany i lubiany, zawsze blisko ludzi, uśmiechnięty, niosący dobre słowo. Tadeusz Rybak przeszedł do historii jako pierwszy biskup legnicki zaraz po utworzeniu diecezji. dwudziestego piątego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku namaścił go papież Jan Paweł drugi. Na emeryturę biskup przeszedł w dwa tysiące piątym roku i zamieszkał w domu Caritas. Uroczystości pogrzebowe biskupa Tadeusza Rybaka odbędą się w sobotę jedenastego marca dwa tysiące siedemnastego roku. Msza święta w kościele pod wezwaniem świętego Jana Chrzciciela odprawiona zostanie o godzinie jedenastej. Kondukt żałobny przejdzie do katedry świętych Piotra i Pawła. Ciało biskupa spocznie w katedralnej krypcie.